Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2013. Dzisiaj jest ze mną Paweł
No siemaneczko.
i Titus.
Cześć, witam.
Tak, przy okazji jak już zaczynamy, to ja pokażę nowy nabytek, który niestety za pożyczkę od Pawła zakupiłem. Pożyczyłem od niego 18 tysięcy, swoich miałem 2 i za 20 tysięcy kupiłem taką prasę.
No, bardzo ładną.
Tutaj, o.
O, otwiera coś ci się tu z przodu.
To niech lata sobie. No, także dzisiaj będziemy starać się jej użyć.
Tak, jak widać, że zaczęły się u nas nowe żniwa.
Tak, właśnie, to też właśnie to trzeba dodać.
Możesz pokazać też im, jak wygląda moje pole, że przerobiłem.
Dobra, to ja pójdę pokazać, a ty z Titusem już się tam zajmijcie.
Ja już sobie, no ja już tam polecę, nie?
Zajmijcie się tam pracą. Titus dokładnie powie, co tam będziecie robić.
No my akurat wjedziemy tutaj na pole, można powiedzieć, zaraz położone przy gospodarstwie.
No, także Titus...
W tej chwili mamy zasiane na tym polu, częściowo mamy pszenicę i częściowo mamy jęczmień. I Paweł zacznie koszenie dzisiaj farem od pszenicy. A później może jak się uda w trakcie odcinka przejechać, to oczywiście przejedziemy na jęczmień. Alloc w międzyczasie, jak tam zaprezentuje zmiany na gospodarstwie, to wskoczy w ten nowy nabytek. Dokładnie chodzi tutaj o tą prasę. No i zacznie robić bale. Bale tutaj też na tym polu, co my będziemy z Pawłem.
I ty te bale będziesz sobie zostawiał tam za gospodarkę, prawda?
No gdzieś tam je będę stosował, nie?
No.
Na stosy gdzieś tam. Dobra, teraz opowiem tutaj, co się zmieniło. Tutaj była ogromna łąka w tym miejscu, tutaj od tych drzew tam do końca. Była taka ogromna łąka. Tutaj Paweł sobie zaorał to i no trochę tutaj o tak zmienił, że zrobił takie duże pole. A łąkę tutaj obsiał w ten sposób, że jest tylko taki nieduży kawałek łąki.
A tam zrobiłem... I tam, gdzie maszyny stoją, nie?
Tak, tutaj ma skład akurat trawy dla owiec jeszcze. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany tutaj jakieś tam, które zaszły. No i ta nowa prasa.
Titus, weź podjedź już.
No ja jadę, jadę. A ile masz?
85%, ale wiesz, no ja tam wjadę, już nie wiedziesz.
Ty będziesz kosił z rurą na zewnątrz?
No.
Dobra, już wziąłem 60 i jadę do was.
Aktualnie można powiedzieć, że jeden przejazd Paweł zrobił wzdłuż.
No, prawie praktycznie pełny zbiornik.
O, tutaj stoją przyczepy PTS6. Jedna jest nasza, jedna jest Pawła. Przygotowane, jak widzicie, już do zbioru belek. Ja w tej chwili jeszcze przygotuję jedną przyczepę, a mianowicie chodzi o rozrzutnik, bo on też się nadaje do tego. Jadę go przygotować, zanim jeszcze pojadę prasować, bo tam chłopaki muszą trochę nadrobić.
No ja sobie najpierw objeżdżam te wasze pole, oddzielam od czego? Co jako od jęczmienia.
No, tam jest jęczmień i pszenica. Tak zrobiłem pół na pół, bo stwierdziłem, że tak może będzie bardziej optymalnie wykorzystane to pole, nie?
No, no.
Dojedziesz do końca, nie dojedziesz, nie?
Mam 50%, jak obstawiasz?
Wątpię, czy dojedziesz. Chociaż no ciężko będzie. No najwyżej jak ten, to zrób tam jakieś wcięcie przy końcu i...
No, no, tak chyba zrobię.
Bo ja tam pomału za tobą jadę, nie? Nie jadę za blisko, żeby ci tam w razie jak będziesz cofał, żeby ci nie przeszkadzać.
Trzeba założyć mi siatkę.
Wiesz co, ja już zrobię to wcięcie. Bo nie dam rady.
No to ja podjeżdżam.
No, podjeżdżaj. Akurat mam 100%.
Ale najgorszy ten pierwszy przejazd, później to już będziemy mieli więcej miejsca, nie?
No.
Właściwie to ten rozrzutnik może podstawię już bliżej pola.
Wielofunkcyjny.
No, właśnie zdjąłem mu burty.
Bardzo fajny, nie?
No, kozacki jest. Przejeżdżam przez tą trawę.
Ale będziesz jeszcze musiał sobie kupić tam rozrzutnik, jak będziecie gnój wywozić na dwa na przykład, no nie? To ten Warfamę, tą jednokołówkę. Kurde, powiem ci, że tam nawet możesz pszenicę trzaskać na to. Kostki, wszystko.
Jedno osiówka.
Znaczy jednosiówkę, no. Naprawdę bardzo ciekawy, ja już go testowałem. No teraz to już będziesz miał luzik koło mnie jechać, nie? Titus?
Jak teraz, jak już poszło te pierwsze takie objechanie, przecięcie wszystkiego, to już zawsze to więcej miejsca, nie?
No.
Tym bardziej.
Dużo już tam wałków jest?
Nie, dopiero objechałem pole całe.
No dobra, to jeszcze pojadę ci odstawić przyczepy samozbierające.
Tym bardziej, że tutaj mamy z jednej strony ogrodzenie od gospodarstwa, nie z tamtej strony znowu las, drzewa.
Las, nie?
Coś mnie zlagowało.
No właśnie miałem delikatną przecinkę. Ale już idzie. No, także na pewno po tych żniwach, nawet bym powiedział, że w połowie żniw, nie wiem czy nie, jeżeli będzie zapotrzebowanie na rzepak, to sprzedam rzepak i możliwe, że już będę miał na bizonka, nie?
<coughs> Pod warunkiem, że ci oddam pieniądze.
<laughs> Ja cię tam już przypilnuję. <laughs>
No ja myślę, że przyjdą pieniążki za zboże, to...
No za mleko ci przyjdzie.
No właśnie.
No możesz podjeżdżać.
Gdzie ci tą samą zbierałkę zostawić?
Ale to do Titusa, tak?
Nie wiem, do ciebie.
Do mnie?
No samozbierającą ci odprowadzam.
Aha, to zostaw tam, gdzie jest... Zaparkuj ją tam, gdzie jest header od tego. Od kukurydzy. Po prostu przed nim zaparkuj.
No.
Tam było jej miejsce także. A kukurydzy na razie i tak nie będę siał, bo nie kupiłem przecież sobie tego siewnika.
No dobra, spoko. No a ten pług tu trzymacie na środku podwórka.
Jak na środku.
Na środku podwórka macie pług.
No, jak na środku, jak przecież był koło schodów.
No jest koło schodów, drugi jest koło... Na środku podwórka. Musiałeś, nie wiem, zostawić go tak.
No to kolejny błąd mapy. Gratuluję. <laughs> O, niestety. Kiedy wyjdą porządne modyfikacje, nie?
A no.
Bo wiesz, gdzie on stał? On stał przy siatce. Przy praniu.
No jeden tam stoi, a drugi jest, no mówię ci. Tu koło...
No to nie wiem.
No nie wiem, zresztą przyjedziesz sobie, to zobaczysz.
Chyba, że ja sobie coś ubzdurałem. Może coś tam akurat uderzyłem w niego, czy coś. Też tak może być.
Dobra, myślę, że tu już ci nie będzie zastąpiać.
Ile ty już tam, Titus, masz?
Ja mam 5,5 tony w tej chwili.
O, to ładnie. I patrz, i dopiero niecałe dwa... No teraz przy tym kawałku to dwa objazdy dookoła.
Powiem Ci, że dosyć ładnie to wszystko wychodzi.
No z takiego kawałka.
Co, dobrze sypie?
No, bardzo dobrze.
Już praktycznie mamy tą pierwszą przyczepę zapełnioną, nam dużo nie zostało, nie?
Dobrze, niech sypie, niech sypie, bo pieniążek się przyda.
No teraz szybciej idzie niż tam na pierwszych żniwach, nie? Wtedy przecież na jednym odcinku skosiliśmy tylko jedno tamto pole.
Może wiesz, żyźniejsza ziemia się zrobiła, trochę tam było nawozu rzucone.
Ale to też powiem ci szczerze. A po drugie, tam było pod górkę.
Co?
Tam było... No możesz Titus się zatrzymać na chwilę. No co jest?
Ta pierwsza przyczepa już jest pełna.
No. Szkoda, że ona nie ma burt dodatkowych. Ma te niby boczne, znaczy te tylnie przednią, a kurczę nie można dołożyć żadnych, nie?
No, no, no.
To po co są w ogóle te burty?
Taka trochę lipa właśnie tam jest.
No. A w ogóle...
Albo chociaż mogłaby mieć zdejmowane te burty na przykład, czy coś, to by się chociaż na belki wsięło, nie?
No. No, no, no. A w ogóle mam pytanie, to taka w ogóle była ursusowska naprawdę?
No tak, a co?
Nie, bo nigdy nie widziałem takiej przyczepy.
To była produkowana, ale ogólnie tutaj w grze to jest przerobiona ta oryginalna Crown Emsland, nie?
Aha.
Ale w rzeczywistości chyba istniała taka.
U mnie robili w A, nie powiem gdzie. <laughs> Już powiedział. Miejscowość, gdzie mieszkam. Ale u mnie w miejscowości to robili właśnie przyczepy dwuosiowe. Na początku robili drewniane, a później robili blaszane. Mój wujek miał nawet kupioną.
Mhm. Dobra, już chyba mogę się brać za prasowanie.
No już masz 3 objazdy.
Dobra, zobaczymy, jak się tu będzie spróbować teraz. O, tu zacząłeś, widzę, od samego brzegu. Opuść.
Także wiesz, my tu z Titusem robimy tak, że wiesz, nie ma co się opierniczać. W biegu po prostu się wypróżniam. Także.
Jedziesz i się wypróżniasz?
No wiesz, też tak można, nie?
No, można, można.
Na tych nowych maszynach to w ogóle się już nie zatrzymują na klasa. Tylko podjeżdżać oni chlas, chlas, chlas.
No, to tam wiadomo, to przyczepy przeładowcze i takie sprawy, nie?
Ty tam sobie jeździ na jedynce, bo kurczę nas dogonisz zaraz.
No właśnie, kurde, na dwójce coś za szybko.
Alloc?
Co jest?
A zbiera ci?
Zbiera.
Naprawdę?
A co u ciebie pokazuje, że nie zbiera?
No u mnie jest dalej, są 3 przejazdy, no nie wiem jak tam u Titusa.
A u mnie jest podobnie.
Tak jak u mnie?
No.
Że normalnie, że słoma dalej leży. <laughs>
Ale to dobrze, dobrze się składa. Raz przejedzie Alloc, później ty pojedziesz.
No, to dobre.
<laughs>
<laughs>
No, będziemy mieli potrójnie, nie?
<laughs> No kurde, stary.
A jestem po prostu ciekawy, czy będę widział, że ty snopka wywaliłeś.
No właśnie zobaczymy, bo jak nie, to trzeba będzie zmienić prasę.
Praskę. Wyrzucasz snopka?
Nie, nie, dopiero 60%, tylko muszę się cofnąć.
A ty z kierunkowskazem cały czas.
Co?
Masz kierunkowskaz włączony.
Nie.
No dobra, to u mnie masz. <laughs>
A mi uroki modyfikacji. Nie wszystko idzie zagrać ze sobą.
Poczekaj, ja na razie mam 20%, będę krzyczał, jak będę miał 90%. Dobra?
Ja mam w tej chwili ponad 9 ton już, nie?
Wow. To ładniutko. A ty wgrałeś jeszcze inne prasy? Czy tylko tą?
Nie, wgrałem, tam jest kilka pras, także. Ale wiesz, ta akurat taki ma klimat. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. No
A co tam, te są sipmy?
wyrzucam w tej chwili belę.
Nie, ja jestem za daleko, żeby cokolwiek zobaczyć, więc... Titus niech tam patrzy, bo jeżeli on ma tak samo jak ja, to będzie...
No i co, Titus wyskoczyła ci?
Tak jest.
<laughs>
Jakaś taka czarna tabelka trochę, ciemna, taka jakby zgniła słoma była.
Ale ja bym chciał później zobaczyć... A mogę się z tobą na chwilę zamienić?
No możesz.
Bo jestem ciekawy, czy po prostu ja też mogę zbierać to, co ty po prostu nie ten. To czekaj, to podjedź tutaj.
Tylko że znowu z drugiej strony, jak ty wsiądziesz, to mnie będzie myliło to, że będzie mi się wydawało, że zrobiłem omijaka.
Ale nie, ja też chcę tylko kawałek podjechać do przodu, zobaczyć. O, mam 89%, to dawaj. Poczekaj, to zatrzymam się. O, o, o. Uff.
Ale ciekawe, bo jak zapiszemy grę,
Czy będzie, czy nie?
tak, i później jak wczytamy, to zobaczymy, czy będziecie widzieć dalej wałki, czy już jako sprzątnięte.
A pokaż, mogę zobaczyć?
No tylko nie jedź za daleko, bo nie chcę, żeby było widać, że omijak jest, nie?
Dobra. Poczekaj, ty tutaj jesteś, tak?
No i u mnie pokazuje, że zbierasz.
No i czekaj, ja chcę zobaczyć teraz, jak wjadę na tamto. No i nie, no tu pokazuje, że nie zbiera już.
A no widzisz.
Dobra, wycofam ci tam. Oj, oj, oj. Tutaj jest...
Dobra, no. Pokazywało mi, że zbierasz, nie? Tu.
No, no. Nie no, tutaj też zbiera, ale po prostu dalej u mnie jest ten, że to stoi, zostaje, no nie?
Mhm.
Będzie pomyśleć trzeba nad inną praską.
No zobaczymy, jak to tam zrobimy.
Dobra, rurkę najpierw schowam. Ale belkę widzę.
No dobrze. To jest najważniejsze, nie?
Się wydaje, że u mnie jeszcze jeden zbiornik i będzie
Pełno.
pełno zestaw gotowy do wywiezienia.
Możesz już jechać tam, Titus, na drugą stronę przy końcu pola. Ja tam ci się ten pewnie wypróżnię.
Pszenicę kosimy, nie? Znaczy kosicie.
Tak.
Tak.
Tak. Słyszysz, Titus, bo mam 50%, także możesz już spokojnie dać gazu i na drugą stronę.
To sprawdzę, po ile jest pszenica w tej chwili. Nie, nie ma zapotrzebowania. To jedź wysyp do silosu.
A na jęczmień jest zapotrzebowanie, czy nie? Oj.
Na kukurydzę jest i na buraki.
Na burak. Mhm.
Uważaj, bo ja dałem gazu teraz we Władku.
No.
A co, jedziesz 2 na godzinę?
<laughs> No. Dobra, możesz już zjeżdżać na mój pas tutaj, bo będę ci się... Mam 90.
Nie, niech uważa, żeby go po prostu nie zdmuchło.
<laughs>
Dobra, zatrzymuję się. Stój.
Z Władkiem nie pojadę szybko, nie?
No.
No jeszcze z dwoma przyczepami to już w ogóle poszalałeś.
<laughs> Paweł fajnie powiedział, dawaj gazu.
<laughs> A ty zwolniłeś?
I tylko... <laughs> On mnie dogonić nie.
Jak ja nie mogę go dogonić, ja
No, masz pełniutkie dwie przyczepy i ja mam jeszcze
<laughs>
no, mam pełne.
1%. To leć sobie.
Dobra.
Jedź tu wysyp, od razu masz przecież naprzeciwko, nie?
To ty powiedz mi jeszcze, jakie masz inne sipmy, inne prasy, nie kostkujące, tylko rolujące z grałeś.
Zobaczysz sobie po odcinku w sklepie.
Aha. No dobra. No powiem ci, kurczę, no, że z tego kawałka to sporo ci wyjdzie. No jeszcze jedna przyczepka. Powinna być.
Z tej pszenicy? Że kosiliście?
No, znaczy...
No, powinna być jedna przyczepa.
Albo pół przyczepy przynajmniej, na pewno.
Nie, no jedna będzie. Syp na Ursusowską, to będzie akurat przyczepa.
No, ono ma 4 tony, nie?
No, ponad 4700 chyba.
No to nie będzie jednej przyczepy. Ale wiesz dlaczego tam myśmy też dłużej było? Po pierwsze, tam było pod górkę, far jechał też wolniej, a po drugie to było to, że tam były słupy na środku pola. Trzeba było omijaki robić.
No.
Także dlatego tutaj szybciej idzie. Dobra, ja sobie na Titusa czekam. <laughs>
Ja już wracam.
No bo się tak gapię na ciebie, jak ty sobie jedziesz, a zamiast prasować.
Dobra. Ja już muszę poczekać. Pełniutki.
No, uważaj, Titus, bo ty z taką prędkością, jak tu wpadniesz, to nie wyhamujesz.
<laughs>
Ja pneumatykę mam w przyczepach.
<laughs> No chyba, że tak.
Ile tam wywaliłeś? Dwie?
No dwie. A tu mamy licznik też. A co ty tu cudaku biegniesz?
Ja co mam robić? Przecież popalam się, biegam. Ciekawe, czy mogę tu skoczyć. Nie.
Tu jeszcze ile? Dwa przejazdy i chyba zabierzesz wszystko, nie?
Tak, dwa przejazdy wystarczy. No dawaj, dawaj. Będziesz miał z pół przyczepy tej.
Kurde.
Znaczy z pół, no 3/4, bo na pewno jeden zbiornik jeszcze ci tu wyrzucę.
Za szybko jechałem i mi się zapchała prasa.
Dobra. No, miała być nasz dzisiaj czwórka, ale niestety znowu nam go zabrali. <laughs>
O. Kamil był z nami, grał. A nagle musiał wyjść.
Jeszcze nie musisz podjeżdżać, jeszcze mam dopiero 29%.
Tą prasą naprawdę wolno trzeba jechać, bo ona się zapycha.
No widzisz. Takie uroki starej maszyny.
No już przyzwyczajony do tych nowszych pras. Mogę sobie zapierniczać.
Tam jeszcze mi z tyłu zostało coś pszenicy.
A tam jeszcze kawałek ci został.
No ja to nam zaraz pocisnę.
Ile masz teraz?
70%, no to ja tam pojadę na tamten kawałeczek.
No to spokojnie.
Zastanawiam się, czy te bele okrągłe
No.
trzymać pod chmurką gdzieś tu, czy lepiej do garażu pakować wszystko.
A możesz w sumie... No to jak uważasz, nie? Możesz tak naprawdę siano trzymać w garażu. Takie zbieralne. Nie?
Nie, zobaczymy.
Ty słuchaj, a ten mod na wysypywanie działa też na inne te uprawy, czy tylko na trawę?
No wszystko.
Bo mógłbyś sobie tam pod tym uprawy tam wysypywać, prawda?
A co mógłbym?
No uprawy trzymać pod tam w tej stodole masz dużo miejsca, no nie?
No tak. No ale mam silosy, to po co?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Oh. Mów tam, ile będziesz miał na tej.
No można powiedzieć, że mam...
Połowę masz, czy nie?
2700 teraz.
Dobra, na kolejne pole objeżdżamy. Zobaczymy, jak wam ten jęczmień za to obrodził.
No, ile łącznie z pszenicy wyszło? Titus, ile masz na tym? Na pace?
W tej chwili mam 2700 tam ponad.
To wyszło prawie 15 ton z tego kawałka.
No 11 200 pojechało pierwszym kursem.
11 900.
900 mówisz?
Tak, 11 900, bo tyle jest w silosie, widzę.
O.
I teraz 2700. O, to dobre 14 ton.
No i bardzo zobacz, z jakiego małego kawałka wcale nie było przecież wielkie to pole, nie?
No, zgadza się.
Lepszy, kurczę, nawóz kupiłeś.
A no widzisz, kurde, tu były dwa nawozy rzucane, także...
Ile masz, Paweł?
45%, także ja spokojnie dojadę tam i pewnie się ci wypróżnię dopiero na tym. Na pszenicy skoszonej. No bo mam teraz 70%, no to spokojnie dojadę.
No ale mi się wydaje, że... Mi się wydaje, że tutaj teraz objadę tutaj jeszcze może do końca jeden wałek i jakieś małe podsumowanko.
A ile wyszło?
To już dosyć.
Już jest na ten?
Kurczę, z tej pszenicy wyrzuciłem już 4 palki. To gdzieś tak 8 powinno być z tej pszenicy.
Dobra, chodź tutaj, bo ten. Tak, tak. Mam pełno.
Dobra, akurat tutaj jak teraz wysypujecie, to tak się zatrzymajcie, ja też dojadę i coś tu się podsumuję.
Dasz radę? Przyjechać? Czy podjechać ci bardziej?
Może delikatnie się przecisnę.
Okej, podjadę ci.
Dobra.
No.
To może Titus coś tam podsumujesz, bo ty w tym dobry jesteś, także.
Tak więc w dzisiejszym odcinku zaczęliśmy kosić pszenicę. Paweł kosił farem pszenicę. Udało mu się skończyć jeden kawałek zaraz położony blisko gospodarstwa. Przejechaliśmy, jak widać, na pole, można powiedzieć, połączone z tą pszenicą na jęczmień. Tam też, można powiedzieć, już trochę mu się udało wykosić. Alloc dzisiaj tam na początku trochę omawiał, trochę pokazywał zmiany, nowy nabytek. No i w następnej kolejności zajął się prasowaniem słomy. Udało mu się tutaj zrobić, nie wiem ile w tej chwili, ale dosyć sporo. A ja dzisiaj, można powiedzieć, jeździłem tutaj z Pawłem, robiłem w transporcie, odbierałem od niego pszenicę i jęczmień.
No i to by było na tyle.
Na tyle.
Myślę, że w przyszłym odcinku możecie się spodziewać zbierania bel i no, ale to kontynuacji żniw właściwie, nie? No bo co tu będziemy robić na razie?
No, na razie tylko żniwa, nie? Samozbierającą, później ja będę zbierał także sobie siano.
No, dokładnie.
Zgadza się, w tej chwili mamy sporo pól. Jest, można powiedzieć, gotowych do wjazdu, do zbierania plonów, nie?
Dosłownie.
No, dobra, no to co, to z mojej strony to by było tyle. Ja zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania i zapraszam na kanał Titusa. Link znajdziecie w opisie. No i piszcie. No, jeżeli macie jakieś tam pytania, to możecie też pisać na maila. No i tak dalej, i tak dalej, no nie? Także z mojej strony to by było tyle. Trzymajcie się, cześć.
No trzymajcie się, hej.
No, do następnego razu, cześć.